Hejka kochani, witajcie na moim kanale. Mama ma tusz geniusz, na ten tusz chce siebie pomalować, pozwoliła mi, więc się pomaluję. Ma chodź na chwilę.
Co?
Pomalujesz mi? Dziękuję. Już? Właśnie. Mega, właśnie. Pa, pa.
Witam Was serdecznie. Jestem dzisiaj z nową paczką hot notów, hot not, które mamy dzisiaj wystawić dla kolejnego produktu.
Wyjmuję.
Co to jest?
Nie wiem.
A jak myślisz? Co to może być?
Jakaś, no jakaś szminka taka.
A może tuś?
No, zobaczymy.
No, myślę, że zobaczymy.
No właśnie jest to.
Mamy dziś do zrecenzowania genialny tusz Geniusz. Yy, wiecie co, no, mam na sobie dzisiaj jednooki yy, tusz Geniusz, żadnych więcej kosmetyków, ani podkładu, ani yy, korektora, ani szminki, nic, nic, nic. Yy, I tylko na jednym oku mam właśnie ten tusz Geniusz. Yy, jak się sprawdza? No słuchajcie, yy, przede wszystkim ma jedną wielką, ogromną wadę. To są wszystkie moje tusze. Uwielbiam te tusze, uwielbiam mieć je w kosmetyczce. Super Shock, objętość z refleksami. Mark Big Extreme, pomarańczowy, objętość i wydłużenie. Szary, objętość i zwielokrotnienie. Różowy, objętość i lśniące kolorowe barwy. Zielony, fenomenalna objętość, precyzja lasera, mega objętość i kolor niebieski, tusz zwykły, pogrubiający. I teraz słuchajcie, ogromne, ogromnie jestem strasznie zawiedziona, że wszystkie moje tusze muszę zastąpić w tej chwili jednym. Dlatego, że ten jeden tusz radzi sobie z wszystkimi tymi właśnie korzyściami. On wydłuża, pogrubia, dodaje objętości, ma bardzo głęboki kolor. No i słuchajcie, wyczesuje porządnie nam te rzęsy, dociera do najdrobniejszych rzęs, prawda? Tak. Tak wygląda jego szczoteczka. Bardzo takie krótkie, silikonowe włoski. Tutaj na czubku też ma. No i kolor czarny lub brązowy do wyboru. Ja mam jedno oko pociągnięte i jestem zadowolona. Tusz się nie odbija. Zobaczcie, jaki, jakie rzęsy są, e, długość rzęs na jednym, na drugim oku.
I wygląda to naturalnie, to nie wygląda jak taka pajęczyna, tylko naprawdę fajnie. Tusz Geniusz, pięć korzyści dla Twoich rzęs. I co? I po prostu teraz się muszę pożegnać z moimi tuszami, bo ja po prostu uwielbiam je chomikować. Uwielbiam mieć dużo tuszy w kosmetyczce, dużo innych rzeczy też lubię mieć, po prostu, bo są fajne. I teraz co? Pasuje mi zostawić różowy i kolorowe inne, no a reszta tak naprawdę jest mi zbędna. HOTnoty dziesięć na dziesięć. dziesięć na dziesięć, sprawdza się i jest super. Polecam go Wam, naprawdę gorąco Wam polecam, jest genialny, jak sama nazwa wskazuje.